W drodze do Kijowa kardynał Konrad Krajewski zatrzymał się we Lwowie, gdzie przewodniczył mszy świętej Krzyżma w katedrze łacińskiej.
Przyjechałem wczoraj karetką, który jest darem Ojca Świętego. Ta karetka jest nie tylko ratowaniem życia, ale także jest takim symbolem obmywania nóg, dotykania ludzi cierpiących i dawania im nadziei. Jesteśmy pewni, że tą machinę wojenną można zatrzymać, że pokój może nastać na Ukrainie i oby to się stało w niedzielę Zmartwychwstania.
W nabożeństwie udział wzięli przedstawiciele Fundacji Pomoc Kościołowi w Potrzebie.
Przyjechaliśmy tutaj, aby przede wszystkim okazać naszą solidarność z Kościołem katolickim i mam tutaj na myśli dwa obrządki Kościoła katolickiego. Odwiedzaliśmy bardzo wiele miejsc wokół Lwowa, w Iwano-Frankiwsk, w Chosziwie byliśmy u sióstr, byliśmy również w Stryju i wszędzie tam, gdzie w chwili obecnej zatrzymali się przesiedleńcy.
Wielki Tydzień rzymscy katolicy na Ukrainie przeżywają inaczej niż dotychczas, w warunkach trwającej wojny. Czekają na nadejście Wielkanocy przede wszystkim z nadzieją na pokój.